Dzień dobry. Jesteśmy w siedzibie firmy Mechmasz, Żnin. Zaprezentuję Państwu uniwersalny dozownik, nadziewarkę o nazwie DoziBest. Jest to urządzenie pracujące na zasadzie zębatek, uniwersalne, dzięki temu pod względem możliwości pracy z szeroką gamą surowców, od płynnych, półpłynnych po nadzienia o cięższej konsystencji. Urządzenie jest bardzo solidnie wykonane. W całości wszystkie obudowy ze stali nierdzewnej. Nie ma elementów plastikowych. Podstawa w całości ze stali nierdzewnej. Lej w całości ze stali nierdzewnej. Jest to bardzo duża zaleta, ponieważ eliminujemy przede wszystkim możliwość szybkiego uszkodzenia tego urządzenia lub pęknięcia plastików. Ważną sprawą w przemyśle piekarsko-cukierniczym jest higiena i czyszczenie. Urządzenie zostało przemyślane w sposób dogłębny, gdzie wszystkie elementy, poczynając od szybkiego demontażu lejka, poprzez całą głowicę dozującą, można szybko rozebrać, włożyć do zmywarki, umyć i z powrotem zamontować. Wszystkie elementy są odporne na pracę, na mycie w zmywarce. Wszystkie elementy, które musimy odkręcić, są przygotowane w taki sposób, żeby nie trzeba było używać żadnych narzędzi. Mamy w tym momencie łatwy dostęp do elementów dozujących, zębatek. Zębatki zostały zaprojektowane w inteligentny sposób, aby również nigdy nie pomylić się przy powtórnym zakładaniu. Zębatka 1 z nacięciem pasuje tylko i wyłącznie do lewego trzpienia. Zębatka druga bez nacięcia pasuje do trzpienia drugiego. Czyli nawet operator nie jest w stanie nigdy pomylić się w zakładaniu zębatek. Poprzez prędkość tych zębatek i czas ich kręcenia regulujemy dozowanie danego surowca. Złożę teraz ten element szybko z powrotem, całą głowicę. Dwa dłuższe elementy skrajnie.
Dwa krótsze elementy na przeciwległych skrajach. Lekko dociągamy. Zakładamy uszczelkę leja. Zakładamy lej. Dokonujemy montażu za pomocą uchwytu TriClamp. I cały element wykonawczy urządzenia jest w tym momencie gotowy do pracy. Ważnym elementem jest fakt, iż to urządzenie zasilane jest jednofazowo 230 V, także nie mamy problemu <clears throat> z podłączeniem, nie potrzebujemy tak zwanej siły 400-woltowego zasilania. Urządzenie dodatkowo może być sterowane w trojaki sposób. Poprzez dźwignię uruchamiającą pracę, poprzez pedał nożny, który jest zamontowany do urządzenia za pomocą wtyczki. Możemy sterować nożnie lub opcjonalnie może zostać przymocowany do wylotu pistolet dozujący z komendą start, stop, w którym możemy w łatwy sposób dozować do foremek czy bezpośrednio na tarteletki, w zależności od potrzeby. Dla Państwa jako dla użytkowników głównym elementem najważniejszym jest uniwersalność tego urządzenia, jest jego budowa, jest łatwość zasilania. Trzeba to wziąć wszystko pod uwagę przy rozważaniu, jaki dozownik, jaką nadziewarkę zamierzamy zakupić. Dodatkowo urządzenie w standardzie wyposażone jest w igłę podwójną, przy użyciu której możemy jednocześnie nadziewać, dozować nadzienie do dwóch pączków, dwóch rogali. Igłę pojedynczą o mniejszej i pojedynczą o większej średnicy. I wszystkie te końcówki możemy w łatwy sposób montować do wylotu urządzenia.
I gotowe. Szybka informacja o panelu sterowania. Panel sterowania oczywiście przy urządzeniach dostarczanych do Państwa posiada język polski i urządzenie pracuje w trzech możliwych wersjach. W pracy manualnej poprzez naciśnięcie przycisku M przechodzimy do trybu pracy automatycznej. Poprzez kolejne naciśnięcie przycisku M przechodzimy do pracy sekwencyjnej. Wróćmy do trybu manualny. Tryb manualny jest to tryb, w którym następuje uruchomienie urządzenia poprzez dźwignię lub poprzez pedał. W tym momencie urządzenie pracuje tak długo, aż nie dostanie kolejnej komendy stop. Co jest ważne, prędkość kręcenia się zębatek jest regulowana w każdym z programów, więc możemy dostosować sobie wypływ produktu w zależności od tego, jakiego rodzaju nadzienie używamy. Kolejnym ważnym elementem jest fakt, iż w każdym z programów możemy podać informację, że zębatki mają zakręcić się po zadozowaniu w przeciwnym kierunku. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ przy użytkowaniu nadzień bardziej płynnych wykorzystujemy tą funkcję i unikamy jakiegokolwiek kapania produktu z igły. Program automatyczny jest to program, w którym zadajemy prędkość kręcenia się zębatek, czas kręcenia się zębatek i w tym momencie mamy odpowiednią gramaturę. Następnie informujemy urządzenie, czy ma zrobić ruch wsteczny, czy nie, a jeżeli tak, to jak długo ma wstecznie kręcić i z jaką prędkością. Bardzo interesującym systemem pracy jest system pracy sekwencyjny. Jest to jakby rozbudowany system automatyczny, gdzie urządzenie również ma zadane prędkości zębatek, czasy, cofnięcie zębatek, ale również dajemy informację, co jaki czas urządzenie ma wykonać tą samą funkcję. Czyli nawet zadając sekundę, urządzenie samo będzie powtarzało co sekundę tą samą operację. Nie musimy naciskać dźwigni, nie musimy za każdym razem wydawać komendy start. Urządzenie samo będzie powtarzało sekwencję, jaka jest mu zadana. Mamy przygotowane kilka nadzień. Jednym z nadzień jest nadzienie jagodowe. Wrzucamy je do lejka.
Pojemność lejka to jest 15 litrów i w zależności od potrzeby, jeżeli następuje szybka zmiana lub częsta zmiana nadzienia, urządzenie może być dostarczone z większą ilością pojemników, gdzie trzymamy sobie różne nadzienia i w prosty sposób dokonujemy tylko zmiany całego pojemnika. Włączmy najpierw tryb pracy manualnej, żeby nastąpiło zassanie produktu i wypływ z igły. Oczywiście ustawiłem przedtem zadaną prędkość obrotu zębatek na połowę prędkości. Podstawiam naczynie, zadaję komendę start. Następuje od razu zassanie produktu. W tym momencie przełączę się na pracę automatyczną, gdzie urządzenie po komendzie start, ja podam komendę start z pedału nożnego, wykona jedno podanie nadzienia i samo się wyłączy. Oczywiście teraz, zmieniając program, zmieniając prędkość zębatek lub czas, podajemy więcej lub mniej danego nadzienia i za każdym razem mamy identyczną tą samą gramaturę 10 gram, 12, 13. Zaprezentuję Państwu cykl pracy sekwencyjnej, gdzie urządzenie samo wykona podanie nadzienia, odczeka 1,5 sekundy i po raz kolejny włączy się i poda kolejne nadzienie. To jest tryb pracy <clears throat> sekwencyjnej. Oczywiście możemy i wykonamy teraz na szybko zmianę końcówki. Założymy końcówkę podwójną. Utrzymam nadal cykl pracy sekwencyjnej. Urządzenie samo powtórzy dany program.
Każda dawka z każdej igły ma jednolitą wagę i poprzez dostosowanie odpowiedniej prędkości i czasu obrotów dobieramy sobie tą gramaturę, jak również dobieramy odpowiedni przepływ danego surowca. Możemy to wpisać w program, uzyskując za każdym razem ten sam jednorazowy wynik. Zmienię jeszcze szybciutko igłę na igłę o mniejszej średnicy. Dokonam teraz zmiany w programie. Dokonam zaniżenia czasu podawania surowca, ponieważ igła jest o mniejszej średnicy, przykładowo na 0,9 sekundy. Zmniejszę prędkość obracania się zębatek na 30% prędkości. 0,1 sekundy czas cofnięcia się zębatek i prędkość cofnięcia się zębatek zaniżę na 40%. OK. Następuje również wycofanie produktu z igły, żeby nie kapała, poprzez ustawioną funkcję zassania produktu wtórnego. Odnośnie panelu sterowania urządzenia DoziBest, uruchomienie następuje poprzez włączenie przycisku ON.
Urządzenie zostało uzbrojone. Przycisk M poprzez jednorazowe naciśnięcie przechodzimy między możliwymi trybami pracy. Tryb pracy manualny, automatyczny, sekwencyjny. Tryb pracy manualny jest to tryb, w którym po uruchomieniu urządzenia albo przyciskiem z pistoletu dozującego opcjonalnego, albo dźwignią znajdującą się z przodu urządzenia lub poprzez pedał nożny następuje uruchomienie urządzenia. Pracuje ono w sposób ciągły aż do kolejnej komendy stop jednym z tych samych elementów. Praca automatyczna jest to praca według programu, w którym urządzenie wykonuje dany program, czyli pracuje w określonym czasie, z określoną prędkością, może wykonać zassanie ponowne produktu przez zadany czas w zadanej prędkości i samo automatycznie się wyłącza. Czas pracy, <clears throat> sterowanie sekwencyjne. Jest to sterowanie automatyczne, ale wzbogacone o przerwę, którą ustawiamy, na przykład sekundę, po czym urządzenie samo wykonuje po raz kolejny proces dozowania. Samo powtarza procesy dozowania. Przejdźmy do trybu pracy manualnego. Naciśnijmy raz przycisk funkcyjny i przytrzymajmy. Wchodzimy w ustawienie. W ustawieniach mamy prędkość kręcenia się zębatek w procentach od 0 do 100%. Poprzez użycie strzałek przyspieszamy lub zwalniamy zębatki, czyli przyspieszamy lub zwalniamy przepływ produktu. Jeżeli wybierzemy przykładowo 45%, akceptujemy. Przechodzimy do kolejnej funkcji. W trybie manualnym jest to funkcja, jak długo zębatki mają kręcić się wstecznie po wydaniu komendy stop. 0,2 sekundy wstecznego ruchu. Lub poprzez użycie strzałek możemy zmniejszyć lub zwiększyć tą wartość. Akceptujemy Enter. Mamy kolejny, trzeci parametr. Jest to parametr, w którym podajemy prędkość kręcenia się zębatek na ruchu wstecznym, czyli ruchu zassania ponownego produktu. 50%. Akceptujemy.
Wpisaliśmy trzy parametry dostępne w trybie manualnym. Możemy pracować. Poprzez naciśnięcie przycisku M przechodzimy do pracy automatycznej, w której naciskamy przycisk F i przytrzymujemy przez chwilę. Wchodzimy w możliwe ustawienia. W możliwych ustawieniach mamy czas pracy kręcenia się zębatek. Ustawmy za pomocą strzałek 1 sekundę. Akceptujemy. Prędkość kręcenia się zębatek. Ustawmy 40%. Akceptujemy. Czas ruchu wstecznego zębatek z zassania produktu, ewentualnie na przykład, żeby nie kapało. 0,1 sekundy. Akceptujemy. Prędkość kręcenia się zębatek w ruchu wstecznym 40%. Akceptujemy. W tym momencie w programie trzecim ustawiliśmy zadane parametry i poprzez wydanie komendy start urządzenie będzie wykonywało swój ruch z tymi parametrami. Poprzez kolejne naciśnięcie przycisku M przechodzimy do pracy sekwencyjnej. Wchodzimy w ustawienia poprzez naciśnięcie i przytrzymanie przycisku F. Mamy dostępne funkcje. Czas dozowania sekunda. Akceptuję. Prędkość dozowania chcę zwiększyć, używam przycisków strzałek gór, strzałka góra, strzałka dół. Akceptuję. Czas ruchu wstecznego 0,1 sekundy. Jeżeli nie chcemy wykonywać ruchu wstecznego zębatek, ustawiamy 0. Akceptuję. Prędkość kręcenia się zębatek w ruchu wstecznym 40%. Akceptuję. Czas pauzy, czyli czas, po jakim urządzenie samo wykona jeszcze raz tą samą operację. 1,5 sekundy. Akceptuję. W tym momencie ustawiliśmy program trzeci w trybie sekwencyjnym. Poprzez M wybieramy, w jakim trybie chcemy pracować i możemy rozpocząć współpracę z urządzeniem DoziBest. Dziękuję. Urządzenie jest w pełni uniwersalne do pracy z wieloma nadzieniami wykorzystywanymi standardowo w cukierniach, w piekarniach.
Łatwe, jeszcze raz, w utrzymaniu czystości, rozebraniu wszystkich elementów bez używania narzędzi. Bardzo intuicyjny panel w języku polskim z trzema funkcjami pracy. Jeszcze raz manualnym, automatycznym i sekwencyjnym, z automatycznym powtarzaniem cyklów dozowania, z możliwościami ustawiania oczywiście prędkości, czasów lub wstecznego zasysania. Ważną funkcją użyteczną jest fakt, iż urządzenie stoi również na gumowych stópkach, które przylegają do metalowych stołów, powodując fakt bardzo stabilnego stania na stole bez możliwości łatwego przesunięcia lub też zrzucenia urządzenia ze stołu. Urządzenie DoziBest jest w pełni profesjonalnym, nieplastikowym dozownikiem, nadziewarką, która pokrywa 90% potrzeb polskich piekarni i cukierni. Dziękuję bardzo.